Od dwudziestego szóstego września obowiązuje zakaz zatrzymywania i postoju na ulicy Mickiewicza w Strzegomiu. Zakaz obowiązywać będzie do momentu zakończenia remontu skrzyżowania ulicy Legnickiej z ulicą Alei Wojska Polskiego.
Szanowni Państwo, znajdujemy się teraz na ulicy Mickiewicza, gdzie wprowadziliśmy parę dni temu zmiany, bardzo ważne zmiany dotyczące organizacji ruchu, przede wszystkim zakaz zatrzymywania się i postoju, co bardzo usprawni przemieszczanie się tutaj przez całe, no, wszystkie objazdy w Strzegomiu. Przepraszamy wszystkich mieszkańców i tych, którzy przyjeżdżają do Strzegomia za te utrudnienia, bo w trzech miejscach Strzegomia bardzo ważnych mamy remonty.
Utrudnienia oraz czasowa zmiana oznakowania ulicy Mickiewicza wiąże się bezpośrednio z ogromnymi utrudnieniami w ruchu spowodowanymi remontami ulicy Świdnickiej, Alei Wojska Polskiego, ulicy Krótkiej oraz Bohaterów Getta.
Prosimy o wytrzymanie jeszcze chwileczkę, już niedługo kończymy. Armii Krajowej już się kończy, Wesoła idzie bardzo dobrym tempem i do końca października będzie zrobiona Aleja Wojska Polskiego Legnicka.
Na ulicy Mickiewicza została zatrudniona dodatkowa stopka, która od godziny siódmej rano dba o bezpieczne przejście dzieci na drugą stronę ulicy. Rodzice uczniów pobliskich placówek oświatowych proszeni są o korzystanie z parkingu przy Osirze.